Dobra, jesteśmy. Paczka przyszła. Podobno lampy europejskie są. Ja sprawdzałem, zdjęcia były. Gościu przysłał. I kilka innych gadżetów. Zaraz zobaczymy, czy tak będzie. Mam nadzieję, że tak. Jest. Subaru Legacy jest napisane. Nie, Subaru lampy, przepraszam. Lampy. Tak. No i zobaczymy. No ciekawe, czy inne rzeczy też wrzucił. Dobra, pojawia się lampa. Brudna jest, ale to co? Byleby cała była. Dobra. No i moim zdaniem to jest Europa. I to to, co ją potrzebuję. Mocowania. O, kostki nawet dał. Nie wszystkie, co prawda. Aha, dobra, bo to okej. Widzę, że wszędzie gniją. Tutaj mocowania. No, obrażeń nie ma, lampa jest do mycia. Wiadomo, przyrdzewiała jest, jest ok. Żarówki są. Żarówki tak i tak do zmiany. Coś tutaj jest, także spokojnie. Lampa jest cała. Szkoda, że o śruby nie poprosiłem, no ale to już dobra. Było, minęło, zapomniałem. O śruby montażowe. Dobra, następna. O, są tutaj małe drobnice. Mamy małe drobnice. Najważniejsze, że są mocowania całe. Europa czy syf znowu jakiś? No jest też Europa moim zdaniem. No i okej. Dobra. No wiadomo, lampy tam trochę zmęczone są, ale to mocowania są. Jest w porządku. Dobra, to mamy. I teraz drobnice. To też jest smaczek.
Tu są takie rzeczy, które szybko mogę zamontować. Brakujące koreczki do klimy. O. To jakby ktoś pytał, no to propozycji zawsze wiele. Dwie lampy to jest, no to powiem szczerze, że to jest groszowa sprawa w porównaniu do tego, co mają ludzie. Dlatego też piliłem gościa ile wlezie. Ogólnie proszenie go, żeby mi wysłał i w ogóle zatrybienie z nim zajęło mi chyba z 2 miesiące, ale opłacało się. Kilka telefonów. Już ten ostatni telefon to był normalny, taki z reakcją. Wcześniej to były jakieś tam podchody, cudawianki. Dobra, to jedziemy z koksem. Low pressure, czyli nakrętka do klimy. Mocowania. Mocowania są, nie wiem jakie u mnie pod kolor powinny być, ja czarnego wnętrza nie mam, ale to nie będzie przeszkadzać, bo fotele będą miały te mocowania, te zaślepki, więc nie ma problemu. Tutaj też jest zaślepka. To są do tych prowadnic, co fotele się do przodu przesuwa, prawa, lewa strona, widać wtedy śruby. To są zaślepki do tych śrub. Tutaj uchwyt, no ładny, ładny jest. Tu mi przegnił w tym momencie. Gościu dał mi śrubki, ja go sobie tutaj ładnie wyczyszczę, odrdzewię i będzie fajnie. A ten uchwyt to jest od dolotu. Mi tutaj przegnił cały i pierdyknął, więc widzę, że ten nie jest jakiś aż taki rewelacyjny, ale do odratowania. Można by było nawet takim kolorkiem walnąć, takim złotym. Mamy tutaj znowu zaślepki, to prawa, lewa strona, high pressure. Tej mi chyba brakuje, bo to mam. I spin. O, gdzie to jesteśmy? Ja tu chyba nie pokazywałem kamerą. No to mamy wysokie ciśnienie, niskie ciśnienie. Mamy te zaślepki właśnie na śruby i mamy, to jest przy filtrze powietrza. Jeden mam, drugi mi brakował i mi wkurzało. To mi się przypomniało, więc te drobnice, te wszystkie drobnice kosztowały mnie tam 100 zł. Lampy 300, 20 przesyłka, więc tak to wygląda. No, Tak to wygląda. Więc mam trzy lampy europejskie, tych lamp to ja mam odpyty już teraz. Dwie swoje, trzy lampy europejskie, jeden Angol, jeden Japończyk, Xenon, co miał być Xenon, ale nie będzie go, bo nie ma jak odbłyśników zrobić. To 6 lamp mam, kurde, to różnorakich. No. Jedna w zapasie, no bo za 150 zł to dzisiaj to co? Pizza i Coca-Cola i to wszystko. Więc wziąłem na zapas. Zawsze można, kurde, jeszcze sprzedać gdzieś dalej, ewentualnie. No i tak to się dzieje, no. Bym miał już spokój z lampami. I wszystko. To do mycia, do szlifowania, do kombinowania. Więc zobaczę, czy wejdzie do bachy.
Zajmuje
Tutaj też jest jakiś, kurde, temat do montażu.
znacznie dłużej.
Według mnie jest to samo, a co tam dalej się będzie dziać z tym, to zobaczymy.
Że nie jest przestępcą i że wciąż może pełnić służbę sędziego.
No. Tu jakieś śrubki brakuje, też miał mi dać gościu. <laughs> Ale dobra, spoko. To oryginał, o.
Popełnienia przestępstwa.
Nie wiem, co to P oznacza.
Nie wykonałem
Tak jak mamy reserve, tak tutaj P to nie wiem.
Izby Dyscyplinarnej
Zezwala na pociągnięcie sędziego Igora Tulei.
i trzech rzeczników dyscyplinarnych.
No, ale są oryginały, można wymyć i tyle. Dobra, to mamy tyle. To są sprawy proste do montażu. To na sobotę zostawię. Wymyję to wszystko jak należy.
Dyscypliny sędziów sądów powszechnych.
Z tym trochę gorzej, bo tu by trzeba było troszeczkę odrdzewiacza użyć i tak dalej, i tak dalej. Lampa też wjedzie, tylko musiałbym ją przepolerować, ale to zobaczymy. Już by była normalna. Także tak to jest. Temat lamp uważam za zakończony. Jeszcze tylko takie biglowanie, mycie i tak dalej. No i jest fajnie.
Nie było. To o nich będzie ten reportaż.
To tyle.